Cześć, dzień dobry widzowie, witam serdecznie na Wormsikach. Bardzo, ale to bardzo dawno nie było. Kilka osób pisało, żeby je nagrać, czy kilka więcej będzie chciało je obejrzeć, to zobaczymy. Czy więcej Wormsów będzie się pojawiać na kanale, to raczej zależy od was, więc jeżeli chcesz, to zostaw łapeczkę w górę, daj komentarz, podbij film, no i oglądajcie. Wys wyślij babci, kurwa, niech sobie obejrzy do niedzielnego obiadku. Na spokojnie wszystko. Jest to oczywiście ze wspaniałą ekipą tutaj na spokojnie. Jest Graczol, Władca Lobby, Naturalson, Przyjemniaczek i Pet
Siemano.
Cześć.
Dzień dobry, dobry.
Ciastko, no bo tak tutaj przeczytałem po nazwach Wormsów. Mamy zajebistą mapę siarka z ustawieniami, od, z ustawieniami odbyt, więc y, dajemy ready, proszę państwa, i lecimy, nie? Pirate Swap, czyli strona do wymiany skinów z C S A. Walają ci się śmieciowe skiny po ekwipunku? Albo znudziły ci się te, co już używasz? Możesz je błyskawicznie i bezpiecznie wytradować już teraz. Wchodzisz na stronę, zaznaczasz, które skiny chcesz wymienić na jakie. Po paru kliknięciach możesz się cieszyć z nowej skórki w ekwipunku. Możesz także dorzucić trochę budżetu do swoich skinów i doładować saldo na stronie jedną z wielu metod płatności, jakie oferuje, na przykład Blika, PayPala, PaySafeCarda lub karty. A z kodem miszczu otrzymujecie trzydzieści pięć procent więcej do doładowania, więc aż żal nie skorzystać. Także drogi widzu, wymieniaj do woli i baw się dobrze. El Wazoneiro będzie na czerwono, Worms. Rysiu, Rysiu powolusie, Rysiu, Rysiu porażeńcu, no, dziękuję.
No już klikam, klikam, Dygasiński, kurwa mać.
Ale kurwa, ty cały czas wakacje masz, człowieku. Od sześciu lat ma wakacje.
Ale nie, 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 graczu, ty źle mówisz. Jemu trzeba też wybaczyć, bo on jest po prostu spowolniony, to jest Hiszpan.
Nie, nie, to jest po prostu półgłówek, stary.
<laughs> O,
<laughs>
Tak szczerze, to jest, to jest potężna choroba alkoholowa,
śmieć.
Nie.
nieleczona, która jest w ostatnim stadium, więc jest kurwa ciężko.
Po prostu, kurde, bądźmy poważni, nie? No Patryk jest po prostu półgłówkiem i,
<laughs>
<laughs> i tyle, stary.
Tuchet pierdolę i tyle.
Ale, ale nie dość, że on jest półgłówkiem, to jeszcze przechlał mózg,
Half head. Half brain.
Przechlał to, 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 to połówkę, co miał, tak?
nie. siedemdziesiąt pięć procent mózgu, stary, no to już teraz...
Se wyjebie w nogi, patrz.
Ale on miał, a, ale jak on miał pięćdziesiąt, to jak on mógł siedemdziesiąt pięć przechlać? To jeszcze od kolegi wziął.
No ale kiedyś, kiedyś miał sto, stary.
Tak, pół mózgu w kredo wziąłem, wiesz?
Kiedyś miał sto.
A, pół mózgu w kredo.
O, już mnie atakujesz, tak? Dobrze,
No tak,
My się połapałeś, masz nawet zła
dobrze.
zaatakował cię.
po Konrad, wiesz?
Dobrze, półgłówek, dobrze.
Dajcie ciacho punto, że sobie skrzyneczkę. A ty gdzie tutaj?
A ja tutaj właśnie, no.
Chłop się zaszył, żeby nie trafić do psychiatryka i chuj będzie mi coś p***dolił, kurwa.
Brudny murzyn w kamieniołomie został. Ale pierdolnie, ale on pierdolnie, ale on pierdolnie.
A co, a co, zabolało pogłóweczku, nie?
No dawaj, pokaż jeszcze.
Hipo, hipokryta, kurwa, kakiecon synonim,
Pogłóweczku,
Dawaj
kurwa.
pogłóweczku, półgłówka zabolało
spadochron, kur... Akcja kompas.
<laughs> Ta, boli jak chuj, no.
ewidentnie, kurwa. Że to cię ruszyło, pogłóweczku?
Jak z nią zmienić?
Tabem, tabem.
Jak zmienić? O! O to chodziło właśnie. A jak się wypuszcza jeszcze raz spacja?
Spacja, no.
Ta. Kabel. Co to kabel?
Kapyla biedne, biednego zrobił.
A Rysiu, Rysiu.
On brzmi jak ten, jak żołnierz taki z Kabulu, kurwa, nie? Kabul z Kabulu, kurwa.
Natural. Natural w półgłówka przyjebałem.
Był w Iraku na misji i chuj w Kabulu.
No i dobrze, stary, to dobrze, powiem ci, bo ja też teraz niego będę walił.
Apteczkę mu zrzucił pod pysk. O, ten to jest szef.
Zajebałem mu z owcy, stary.
Gigi Amarozo, stary, to jest.
Ale się skoczył.
Gigi Amoroso?
Dobrze, Dygas, chłopak będzie dumny z siebie.
Gigi...
Dawaj mu granata na pysk, to się będziesz.
Dzięki, dzięki.
<laughs>
No nie doskoczysz tam gdzie.
Ta? No to zaraz
No to
No tu tak,
zobaczysz.
pa.
ale no tam.
Pa jak Afromental leci.
<laughs> A to mental, chuj.
No na zoomie, o.
O, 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 o,
On jest
Kurwa mać.
o!
za głupi. O, tak próbuj cały czas, aż w końcu ci wyjdzie.
O ta, o tak, troglodyto, o tak.
Z przyciągnięciem się próbuj.
Spokojnie, masz jeszcze całe piętnaście sekund, nie przejmuj się.
To musisz z refleksem. O.
O, pa, pa.
A się przewszylił, kurwa.
Zatrybił mu ten mózg, kurwa.
Czekaj, bo on tam freestyle odpierdala. Pa, co robi? Ty, dobre to było, kurwa.
No dobre, dobre, stary, Gigi Amarozo.
Ej, ty chyba ćwiczyłeś na tych porannych live'ach, co?
No tak, tak, stary, tak, dokładnie tak. <laughs>
Że ty znajdujesz w ciągu tych piętnastu minut tyle czasu, żeby omówić tyle spraw bieżących, a jeszcze potrenować wormsy.
Stary, powiem ci tak, że, że ja się w ogóle dziwię, że ja tyle czasu znajduję, stary, na jeszcze robienie głupot, nie? To jest hit.
A jakie głupoty robisz?
Dawaj, dawaj matka ojca, stary. No na przykład uczę ciastka, stary, jak nie być głupkiem czasami, wiesz?
Ale to ci nie wychodzi akurat.
U- <laughs> No to mi nigdy nie wyjdzie niestety. Uczę go jak grać, stary, w szachy.
Ale będziesz próbować do skutku, tak?
<laughs> Uczę go jak grać w szachy, stary.
Zostaw koźlaka, widzisz, że Damian taki kurwa, no...
Kogo mam uderzyć?
No w matkę ojca, nie, w Eldegassa na dole.
Gigi Amarozo, Gigi Amarozo, stary.
Lecisz w dwa, w dwa T, w dwie miny, w moją i w tamtą.
Nie, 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 nie ma szans.
A, nie, jakby cię zrzuciło na dół, to jakby nie.
E, ale dobra pozycja.
Dobrze cię dało, ale jakby wiesz, cię dało tam, wiesz, no.
Ale mina pięćdziesiąt H P zabiera pojebana?
Gdyby nie to, to by się spierdolił na minę niżej i pum. I dobra zagrywka by była.
Ta, Rere Kumpum.
Dobra.
Rere Kumpum.
Tylko ty jesteś rekinem biznesu.
Craftiren jakiś muszę tu zrobić.
A właśnie, Craftiren, Craftiren, dobrze, że przypominasz, trzeba tu rozpierdolić jakieś gówna.
Ta?
A ty, Michał, jesteś myszojeleń, nie?
Nie ma nalotów tych królewskich.
Myszojeleń, stary.
A ty jesteś kurwa rzeżączka i chuj.
Dymali cię, stary, pod tym, pod, pod kościołem, stary, cię dymali ministranci.
Chodząca kurwa rzeżączka jesteś.
Serio, pod kościołem?
Ciebie spod kościoła wypraszali już, że szatana nie chcą.
<laughs> No, pod kościołem go ministranci dymali, stary.
Nie, no teraz to pierdolę tylko co poły. Pod kościołem jest zakaz takich rzeczy, a co ty robisz w ogóle?
A, a, a...
Dobra, to se skraftuję.
Chyba przyklast.
Fajne.
No zjebałem.
Super dżuma.
Chrupek Dżuma, no dostał, kurwa.
<laughs> Patryk, ty żyjesz, czy już,
No żyje, żyje.
No ledwo, ale żyje tam stary, no oddycha, o, bardziej, bardziej w tym sensie.
czy już, stary, czy już schodzi ten,
Ale ma dwóch tam, nie? Na jetpacka, na liny jakieś coś.
czy już kocmołów schodzi?
Ale nie mam jetpacka, nie mam jetpacka.
O B zablokowany czy co? Ta, jest dwie rundy jeszcze.
<laughs>
To nie, nie, tu o tą latarnię z prawej, tylko tak jak murzyn, z
A tak może bejtujesz za... Wypiłbyś se, kurwa, setkę, co?
Co?
przyciągnięcia się.
Co mówisz, co?
Wypiłbyś pijaczku setkę, tak pierdolisz, nie? Bo...
Nie, nie, stary. Powiem ci tak, że...
Ten kurwa co próbuje. Być mu chuja, jesteś białasem zwykłym.
Patrz, patrz, stary.
Masz. Mogłem te rundy dłuższe ustawić, co?
On? On jest ten, on jest China.
Dobra, ja tu lecę na wariata, ja tu po prostu lecę na wariata, tu się nie ma co pierdolić.
Asia. Dygas jest Asia, Asia.
trzynaście sekund.
A spokojnie. Na spokojniutko.
Dawaj linijkę do monitora.
Pu, pu, pu.
Za mocno, za mocno.
Oj. O nie, dobra, chuj. Przynajmniej sobie, przynajmniej sobie krzywdy nie zrobiłem z takich plusów, no.
Ty jesteś kurwa, ale wariat ten.
Biedak z Krasnego bezpieczny.
Co się teraz tutaj od Janie Pawli?
Asia Express, Asia Express, o ho, ho, ho,
O jest.
O nie, nie, bierze wszystko w swoje ręce, więc uwaga.
ho, ale tutaj jest. Dobra, to patrz co się teraz dzieje, stary.
Nie!
O, palec będzie, ale to pier... tą skrzynką natural także, nie?
No tak. Najpierw ją zawinę sobie.
Nie no, właśnie wyjeb, bo ta skrzynka jak wybuchnie, to więcej obrażeń zada właśnie.
On jest za nie, on nie ma takiej koordynacji ruchowej, żeby to zrobić.
<laughs>
O, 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 o.
No nie zostaw to.
Ja...
A ja dole, stary, kurde, no po co mu jeszcze?
A jakby skrzynka wybucha, to więcej obrażeń zadało, wiesz o tym.
Człowieku, ale ty, ty na salto... Nie, nie, nie.
Dobra, dobra, debil, dobra, debil jesteś.
Jebany salciarz, kurwa, wormsowy. Ale ich wyjebał, człowieku.
Dobra, kurde. Ej, coś ta gra się zmieniła, bo już nie chodzi tak jak miała.
Ta, zbugowała się, nie?
No się zbugowało, kurwa.
Dobra, ciacho, ciacho punto tam dostał King Dbała i stary jest.
Bez sensu w ogóle.
G G Amarozo tak zwany.
Ej, nie zmieniałem kamerki, ale w sumie nie zasłaniam E Q, więc nie jest źle. Jest dobrze, widzowie. Teraz tak patrzę tutaj w O B S-ku.
Gdzie wyjechał tego naturala? Tam jest.
Ej, ale to jest stworzona chyba gra.
Ja mogę tą postacią kurwa, zrobić, kurwa, mogę tylko switcha zrobić.
Nintendo Switch?
Tak.
Ta, Nintendo Switch, P S P.
Nintendo...
Patrzcie to, jakie tu odjebie jolo.
No i Michał wpadnie teraz w minkę. Wiedziałem, bo jest głupi.
<laughs> Ej,
<laughs> Ale ma
A widzisz? A,
nie
farta!
a głupi
A nie wyszło,
wypał, nie
ma zawsze
Ale ma
wypał.
szczęście i co?
farta!
Ale nie, bo się jakoś odbijam jak debil.
Tam masz jeszcze drugą skrzynkę po prawej.
Ale to by było piękne.
Ty, faktycznie, ale do długo by latać.
To by było tak piękne, jakby ta mina była, nie?
Zdążę ruchu wykonać.
Ale no, że trafił, nie wypała, to też hit.
No.
Dobra, na.
<laughs>
Dobra, zbejtowałem go na skrzynkę, jest na spokojnie.
No Michał nie ma takiej korelacji duchowej, stary, wiesz o co chodzi.
On nie ma nic do koordynacji, akurat tylko do tego jaka mapa, ale okej.
<laughs> Tam to jest kaplica ostra, jeszcze w siebie pierdolę.
A, to nie wiadomo.
Nie, pa, skur...
Aj, aj, aj!
Nie, skurwiel ledwo, ledwo,
Blisko.
Aj.
nie, pra... nic w ogóle.
Brawo, nie, nic chyba, nic na pewno.
Nic, ale no k***a, ale rzut był dobry, nie? I pierdolę, że był chujowy.
No nie no, rzut był dobry, rzut był dobry, to nie ma co gadać.
Rzut młotem, no, Paweł Fajdek.
Jaska ma buty do rzutu botem.
O, Rychu, ale masz pozycję, stary.
A...
Rychu, weź jeszcze ten magnes i zobaczysz, co mu, eku mu zajebiesz coś, jak w Pommel Party.
Ale Rychu jest... Po... Gdzie jest Rychu w ogóle?
Na dole.
Rychu... Rychu chyba terminy patrzy do,
Jak masz parze skraftował, patrz.
A dobra, widzę, widzę.
dlatego tego Rakrzei.
Skraftował se bogacz.
No i co ty próbujesz, chłopku roztropku?
No i to, wazon z dynastii Ming na mordę i chuj.
Gdzie ty lecisz? No i...
No, żeby natural go wydupcył.
Do mnie leci, jak gdzie? No gdzie on leci, stary? Gdzie on leci?
<laughs>
No powiedz mi.
No i idę tam do was.
Ty! I przywiózł z nim kolegę i wazon, dawaj, wazon z dynastii Ming i siemanko.
I idę tam do was. A mam go już? Nie mam go.
A ja sobie skraftowałem.
Gówno masz.
Mogę ci pożyczyć.
Nie ma... Nieważne co się stanie, Rychu zawsze leci do mnie, nie? Zawsze znajdzie, kurde ten.
Ja nie wiedziałem nawet co tam jest, nie widziałem tego nawet.
Ile jeszcze rund, żeby ten plecak odrzutowy był kurwa
Ty, ty już wiedziałeś.
Ty nie wiedziałeś?
dostępny?
Ty już wiedziałeś, co chcesz, to wiedziałeś, stary.
<laughs>
Co teraz? Co się stało? Coś się zacięło?
A ja teraz?
A teraz ty, Dygas, no, z góry.
Co?
No, chyba tak.
No, z góry.
Kurwa, no to się odjebało. To się...
Ja sobie
Ja, ja...
Odjebaliście kurwa kakarakę.
skraftowałem rzecz, której nie mogę użyć. Ty.
Ja nie wiedziałem, że ja teraz, kurwa, tak to bym tego nie robił w ogóle. O!
Zostawiaj ten wazon.
Pierdolę twój wazon, człowieku.
O, ty tam siedźcie.
O kurwa.
Szkoda, że ta be... O, dobra, jeszcze Eldygaso coś tam dostał.
No, gaz to zabiłeś swojego.
Ale to tak na spokojnie. Spoko... Kobel dostał więcej, lol.
Kobyl.
Kobel.
Kobyl dostał więcej.
To dostał, no.
Dobra, okej.
Tu, tu.
Kogo my tu mamy?
Ale że ja przez piętnaście sekund nie pokazało mi w ogóle tej strzałki, że ja ruszam, nie?
A Michałowi i ten, a Michałowi tutaj dobrze się powodzi, nikt go na razie nie trąca.
Jest twój wyrównanie. No, bejtujesz frajerzyku.
A, to bo mogę.
Minka wystarczy, jest darmowa. I nie wypał mi się to śmiesznie by było. Jakby dało się nie wypał z takich z tych dych, nie?
Nie, to, to tutaj chyba nie, nie da rady z tej.
Nie, z tej nie.
Dobra, chleb leży na razie.
Biedny chlebek.
Ten natura naprawdę.
Ha!
Wezmę cię kurwa na dno ze sobą, nie?
Nie weźmiesz, nie weźmiesz, chlebek.
Dobra, wyjebany mam. Wyjebany mam chleb, chleb.
Zostaw chleba.
I co kurwa? No matka ojca, no co mogę zrobić?
Zostaw koźlaka. Tak on nie padnie, stary, on jest za mocny.
Gdzie?
A w minę ma wpaść. O kurwa, do mnie przyszedł tej.
Oj, człowieku, k***a, lecimy. Oj, k***a, lecimy.
Ja myślałem, że spadnie w minę, ale go z daleko odbiło.
Patrz, idealnie.
Jebańca.
Ja już mam plan, ja już mam plan na rozpierdaczy tutaj.
Ja nie mam planu. Ja gram kurwa freestyle'ową gierkę.
Ja też, ja też.
Freestyle, ta?
Ja lecę, bo chcę, stary.
Freestyle wormsowy, widzowie, się zaczyna.
Ja lecę, bo chcę.
Dawaj w tego do góry wypierdol, za sto hapek idealnie od dołu, jak mu wyjebiesz.
No tak, no wiadomo, no. Swojego, no. Kurwa, czekaj, ty!
Dobra, czekaj, to se
Ja
Dobra,
poczekałeś,
pierdolę, spacji
dobra, na
kurwa.
niechcący kliknąłem.
spokojnie, na spokojnie.
O.
Ja pierdolę, chciałem tą z tą H P wziąć.
Dlatego koordynacji nowej ciastko nie ma mózgu, pozdro.
H P chciałem wziąć.
Ciastko ma hajnego Medina, kurwa.
No chciałeś, chciałeś, ja tutaj...
No chciałem, chciałem wziąć to H P i go dymnąć tam na
Dobra,
I będzie
dole.
pierdolę tą paczkę.
wracał po tą kurwa skrzynkę.
Ciastko, weź, weź może przestań pić.
Nie będę. Aha.
Weź może, stary, z powrotem się zaszyj, kurwa.
Dobra, kur... No ja, ja nie wiem, no ja nie wiem, jestem...
Co ty to odjebałeś?
Też spację kliknął, nie zmienił do końca.
Nie, cicho bądź, ciastko, cicho bądź.
Nie, jest tutaj do góry.
Co ty rzucasz, kurwa, dziadka?
Ta babcia. Ba babcia ojca rzucił i chuj, niesamowite.
Zasmrodził siebie jeszcze i chuj.
A jeszcze sam, sam.
<laughs> Kurwa.
I jeszcze minę tu wypierdalam i...
No to chyba ruch odjebał jakiś życiowy, kurwa. Nie wypał.
Koźlak się nie pierdoli w tańcu.
Ej, dużo ona zabrała, tak czy siak, babcia ojca.
Babcia jeszcze otruła, stary, bo pierdnęła tam...
Babcia ojca i chuj. <laughs> Co pierdolisz?
Pierdnęła tam do pyska i chuj.
Ojciec babci.
No, wujek chrzestnego, no, wiadomo.
Oho, ho.
Co ty, co ty robisz, człowieku?
A czemu ta babcia wam się kurwa wyciąga? Zboczeni jesteście? Nie wiem, kurwa, mózg używa będzie wysoko.
Myślałem, że tego będę miał gotowego, ale tu jeszcze nie.
Te całe, całe jego I Q tu leci.
Czekaj, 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 czekaj.
Ja nie widzę, bo jest ten domek.
O jest, kompleksik ktoś będzie rzucał tutaj.
<laughs>
<laughs> Kompleksik będzie rzucał, wiadomo, patrz.
Ale źle zrobiłem.
Za hita spadnie.
No na hita spadnie, ale to i tak jest, to jest, to jest chujoza, chujoza stary jednak, bo planowałem coś takiego
Spadnie, spadnie, ale no źle zrobił, tak? Źle zrobił. Co takiego?
Widowiskowego.
widowiskowego, no. No kur...
A czemu? Aha, bo ty jeszcze raz możesz uderzyć.
No mogę, mogę.
Ale to daj sobie spokój.
Gówno może.
No ale właśnie.
A daj sobie spokój, bo se krzywdę narobisz, chłopie.
Kurwa!
Tego poszedł, kurwa, ty.
Nie, nie, zdo nie zdążyłem odpalić, nie zdążyłem od...
No i dobrze, no i dobrze. No i dobrze, masz teraz przejeb...
Masz szczęście, masz
człowieku.
To jakieś dziwne, bo jeszcze masz
szczęście.
Jak cię tutaj brudny m
sekundę.
Masz szczęście, Dygas.
dojebie, to chłopie.
<clears throat> Ale i tak by ci to wzięło, ile by to wzięło? trzydzieści chyba, nie?
Nie wiem, nieważne. Ja to zapamiętam.
Ciastko ile ci wziąłem?
dwadzieścia coś chyba.
Kurwa, ale łupy tej.
A nie trzydzieści?
Ej, on tam kurwa...
Dlaczego?
Rzućcie mu tam banana, rzućcie mu tam banana.
Kurwa, się boję trochę.
Nie ma bananów jeszcze.
Bez sensu użyłem, ale...
No nachapał się trochę, jeszcze jedną skrzynkę ma tu po lewej. Tam ma kolejną skrzynkę. I kolejną. I jeszcze, da jeszcze dalej ma apteczkę.
Kurwa, nie trafiłem trochę.
No ja nie wiem, no ja nie wiem, człowieku. On będzie tak nabuzowany teraz latał.
<laughs> Bez kitu nie ma bananów. Siepacz.
Ciebie tu nie chcemy, gościu.
Się patrzy. Natural, wiesz co to jest się patrzy?
O! Kurwa, nie, nie.
To weź przetestuj.
Ale kurde, gdzie to jest? A gdzie to jest?
Na dole.
A dobra, chyba wiem co to jest, to puszcza jakieś takie ludziki.
Taki baseball profilaktyczny.
Takie ludziki to puszcza chyba.
Nie, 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 jakie ludziki?
No takie ludziki jakieś dziwne, stare.
Nie, no ty pierdolisz głupoty jakieś.
No nie no, mówię ci poważnie.
O, o jakie ludziki ci chodzi?
No takie ludziki stary, co... No takie ludziki jakieś dziwne.
<laughs> Ale jakie te ludziki są?
O, ej, pa jak on wysoko skoczył. Yy, nie wiem, nie wiem stary, jak, jakieś tam ludziki chyba to są.
To może stestujesz?
No ale ja wiem co to stary jest, mówię ci.
No ale to tylko ty wiesz, a może widzom pokażesz.
Dawa, dawa Armagedon, Rysiu. Przypier...
Ile ma H P?
Nie, bo tu jakiś poważny ruch się chyba szykuje.
No to gruby szpont idzie, wiesz, tak zwany.
Którym ty k***a ruszasz?
Tym.
Tylko chrupka.
Dobra, to debil jest zwykły.
Czemu? No przecież...
Ja pierdolę! <laughs> Nie!
No, no, no to jest zwykły debil, nie?
Nie, wie, nie wiedziałem, że to się wydarzy, ale już tak na zaś mówiłem.
To...
Szczerze to myślę, że wcześniej się wydarzył, to jak tamto przeszło, to też przejdzie, a to nie przeszło, kurwa.
Ale to nawet już nie jest zabawne, nie? To już smutne jest po prostu, stary.
Jeba pijaczyna, człowieku.
Bo on nie chciał być zabity tak ten, na raty, on wolał od razu, wiesz, żeby od razu miał na, na liścia.
<laughs>
Shotgun czy Uzi dawaj, albo coś takiego śmiesznego. Uzi będzie śmieszne.
Tak?
No kurwa, jest darmowe.
A ja Uzi, ja Uzi sprzedałem. Nie, mam.
To się sprzedać? To gówno przydaje. Kurwa, dwa bugi ługi. Ja p***ale, super bomba bananowa, opóźnienie cztery.
Nie wiem, czy go najebałem.
No nie, bo jesteś troglodytą.
No jebał raczej, bo trzydzieści. Na pewno trzydzieści wzięło.
Nie, dwadzieścia.
Dobra.
To Uzi to gówno, wyjebali mnie na, mnie na wałach.
No kur... Dobra.
Znaczy może nie trafiłem każdym hitem, bo ich tam było chyba sześć, a ten mi spierdał tym wormsikiem, więc... Ale zostawimy pół...
O Patryk!
Widziałeś to?
No, Tarzan kur... się uruchomił. A na chuj ty do mnie lecisz?
No a gdzie mam indziej lecieć, stary, jak nikogo
<laughs>
Nie wiem, może do swojego chłopaka pe...
już nie ma.
który cię ruchał na początku tej gry.
<laughs> No co? Czekaj, czekaj. Ja... Dobra, no chuj, no nic nie mogę zrobić za dużo, tak, nie?
No to wypier... stąd.
<laughs>
Zostaw mu wazon minga.
A ty już cicho tam bądź półgłówek.
A, boli cię.
Ej, ale ładnie tutaj zaszedłem, co? Patryk.
Ty, skrzynkę żeś znalazł, wiesz co?
No i...
A dzieci w kurwa czekają na taki zrzucik.
Pierdolony Tarzan, no.
Może będzie chlebek.
Ej, dużo mu wziąłem w sumie, sześćdziesiąt pięć, bo skrzynka jeszcze.
No za dużo! Oj, oj, oj.
Taki, o, ej, woda jeszcze tu jest.
Woda, jest woda.
A, dobra.
Jest woda, proszę państwa, mamy wodę.
Woda, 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 woda.
No to giniemy wszyscy, trzymajcie się ciepło.
Ta, jest po ptakach.
To teraz.
Jebać turysz?
No, dawaj Armagedon, dawaj Armagedon, stary.
Michał, ale nie wiem, który Wormsem rusza.
Ja pierdolę,
Widzicie?
Tam zakręcił, no.
co? To był chyba przypadek, to był przypadek.
Mi pier... koordynacji ruchowej.
Chuj. Pierdolony przypadek.
A na minę? A, bo to był nie wypał.
No ja i tak nie żyję, dwadzieścia pięć czy tam chuj, nie?
To przypadek tam zajeb...
Był przypadek jak chuj, człowieku.
taki trik. A, przypadek! Lej, ty, ty stwierdziłem, że polecę tam przypadkiem.
Twoja I Q by stary... Twoja inteligencja by w ogóle nie wytrzymała takiego skilla, stary.
A ja nie inteligencji przy tobie, to jestem takim głupkiem. Ty jesteś najmądrzejszy, Konrad.
Michał, twoja inteligencja takiego skilla by nawet nie pomyślała, że tak można zrobić, stary.
Człowiek, jak ja to robiłem kuzynów na urodzinach, kurwa, graliśmy całą rodziną w Wormsy dwójkę w dziewięćdziesiątym dziewiątym.
Ja się jestem za, ja się zastanawiam, co ten Patryk wymyśli teraz, bo to jest kurwa...
Coś będzie, kurwa, wybitnego, nie?
No teraz?
Coś imponującego się stanie.
Coś będzie, kurwa.
<laughs> Nie, zabiję cię teraz na pewno. <laughs>
Dużo nie brakowało, żeby siebie też zabił, nie?
Nie, właśnie brakowało. Chuj.
Nie brakowało dużo, nie brakowało, Patryczku. Ale my rozumiemy, że ty możesz nie wiedzieć.
No ja nie wiem, odchodzi, jak mówisz.
Ty ogólnie mało wiesz. Dobra. Mhm.
No zabij typa po imieniu po tobie, stary.
Ach, ja mam plan.
Kurwa, czy ten plan będzie kosztował całego jetpacka?
Tak,
Ja nic nie
Tak.
pierdolę, we, wezmę se,
widzę.
<laughs>
wezmę se nowego, w razie czego.
Ale to są jaja.
Matka ojca nieśmiertelna, tam.
Dobra, wszystkich nas tam, wszystkich nas tutaj zabiję.
Matka dziadka, czy jak to natural powiedział.
Ciebie też.
No siebie też, kur... Siebie też i chuj! Kur... Kur...
Mi się podobało, Grzesiu.
A, wie, a tego, a tego jebanego Wormsa na straty spisałem!
A tam wpadnie, kurwa, coś.
Kur...
Nie, bo...
No tak, no bo tego spisałem na straty, tu chciałem was wyjebać dwóch w kiszkę i se sam tu kurwa zostać.
Ja...
I chuj!
Ale...
I chuj!
Ej, mój też zginie ten setką.
I tyle było zwierzaków.
I ciebie też jebać!
Dobra, jeden przeżyje, jeden przeżyje. <laughs> Pro...
Pierd... Spocili się na potężnego Andrzeja.
Patrz, patrz, kurwa, patrz! Dawaj pod skrzynkę.
Teleportuj się, troglodyto.
Nie podpowiadaj mu.
Muszę to stary zagrać.
On zajebie wodę pewnie.
Nie, on tak nie zrobi.
Co ty robisz? Nie skrzynki wziąć?
<laughs>
Ja
A czemu?
Ej, ale jak to złapał!
Ale... Dobra, ale czemu skrzynki nie wziąłeś tak z ciekawości?
No bo nie dał rady.
No jeszcze raz możesz tak zrobić, tylko do góry się podtrzep, o.
O!
Do lewej, do prawej uciekaj, nie?
Spacja.
Jaki ty, jaki k***a akrobata.
Ale myślę, że on, ja myślę, że on skrzynkę chce wziąć, kurwa.
Ja myślałem, że on już spadnie tam.
I ty! No dobra, nie pier... A dobra, myślałem, że ty teleporta teraz używasz.
Kurwa!
A w sumie...
Czekaj, co?
A.
Czekaj.
I spacją.
Pierd... że drugiego też uratuje.
Jako... I tym, i tym teleporta, patrz.
Jaka...
Gdybyście wy mieli taki mózg jak ja kiedykolwiek, to
No.
Dobra, ty w te Wormsy
naprawdę.
Ej, ale on zajebał normalny ruch, ale dla niego to jakieś wybitne było, nie?
grałeś ostatnio, bo to nie jest... Ale nie!
<laughs> To jest kurwa fest.
Nie, nie, nie! On nigdy w życiu w te Wormsy tak nie grał jak teraz, przecież on coś trenował.
Tak, tak, tak.
No ale tak, no! Przyznaj się, Łaku, z kim grałeś ostatnio.
Nie, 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 szczerze nie, sorry. To zależy na jaki dzień trafi.
Ty nigdy z liny nie korzystałeś, człowieku!
Ale stary, korzystałem, po prostu zależy na jaki dzień trafi.
Nie, on wpadał do wody zawsze z tą liną, debil.
<laughs>
No to nie jest możliwe, człowieku, to co on teraz narobił tutaj.
Zależy na jaki dzień trafi, stary.
Pierdolę twój dzień.
Tak jak czasami Michałowi spierdolę, to tam jest wysokie I Q, a czasem jest kurde niskie, stary.
Dobra, chuj w to.
Aha.
Ten ciebie też rozjebie, no.
Frytę wyjebie.
Michał też ginie, ale...
Wiem, najwyżej, najwyżej frytę wyjebie.
<laughs> Ciastko chyba przeżył.
No
No jeden przeżył na pewno.
Nie, przeżyję, no.
jeden przeżył, no.
Ja...
Tak ma, ma żadne odłamki w niego nie przyjebie te kolejne.
Kurwa, czy ja mam coś fajnego? No niby mam, niby mam.
Kurwa, uratował te dwa wormsy i się tu panoszy teraz.
<laughs> I się cieszy, nie? Stary, i się cieszy, kurwa.
No. Cieszy jak głupi do sera.
Kurwa. Do mnie leci kompleksik, a nie, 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 nie.
Nie no, do mnie.
Nie, do Michała to, że mi wykurwił.
<laughs>
Do mnie, teraz wyrównał.
Wyrównał.
Wyrównał pojedynek.
Skurwiel wyrównał rachunki, nie? Na ulicy.
Nie no, to ja jestem trzeci, no bo teraz jestem między łódką a
Michał, ty już, już
<laughs>
zakąską.
wypadasz z gry teraz, wypadasz z gry w tym momencie.
Ta, no wiem, no.
Ech.
Nawet tam jetpackiem byś nie był w stanie dolecieć do niego, więc nie ma sensu.
A, do tędy.
Patrz, jak to wymyślił. A ten potężny mózg, ale nie doleci. Weźmie skrzynkę i odpali nowego jetpacka.
<laughs> No tak.
To skasuj tego, spacja.
<laughs>
To bananek, bananciu będzie, bananciu, no wiadomo. Nie no, to jest, to jest jakiś profesjonalista, k***a, Wormsy, ten k***a, Blackus, nie?
Nie, Blackus jest dzisiaj, kurwa,
Professional, nie? Professional, stary. No i teraz pojedynek, pojedynek.
O ty kurwiaku.
dwóch wielkich mózgów, tak?
<laughs>
Ty zwykły kuc jesteś.
Dobra, dobra.
Dobra, tu będzie coś za mocnego, nie?
To, yy, kto przegra, kto przegra,
Tu ja wiem, że harakiri leci. Weź ciastko, kurwa, weź jebnij do wody, oszczędź nam wszystkim.
kto przegra, płaci za odwyk Rysia.
Stary, to by się nikt nie wypłacił przecież za to. Człowieku.
<laughs> Człowieku.
Czemu?
Chujowo trafiłem trochę.
Przecież większe pole rażenia by było, jakbyś mu wyjebał w łeb. Jeszcze mnie pewnie zabijesz.
No wiem, chujowo mówię, chujowo trafiłem, mocno dałem.
Ja pierdolę.
Pięć mu zostawił, no pięć. Masz jeszcze
Chujowo trafiłem, no.
Ty nawet honoru nie uratowałeś, kurwa, człowieku.
jetpacka tam?
No nie.
Masz jetpacka tam w tym tęczu?
Nie, nie mam niestety, wiesz, ale no spróbujemy.
Super shipa?
Spróbujemy zrobić to tak.
Teleport? Nie, rakietą.
Co ty tu kręcisz? Co ty tu kręcisz, ty?
Ciastko, craftuj super shipy.
Pocisk? Pocisk?
Trafi tej. Patrz, patrz, patrz.
Ale dostał w pizdę.
Ale...
Ale życie wjechało, ale przeżyje chyba, nie?
<laughs> Przeżyje, na pewno przeżyje.
Przeżyję, przeżyję, no.
Ale k***a, ciastko mógłby to w sumie wygrać, gdyby miał fanty zaoszczędzone k***a, i, i by nie wyjebał mu chuj wie
Mógłby, mógłby, no.
No wiem, no to pech był akurat.
gdzie, chuj wie w co.
Tylko zajebałem w niego też, by jeden warp tylko został. A teraz już jestem w piździe.
Nie.
No nie mam za bardzo do końca.
No nie ma czym grać pewnie. O jetpack. Ja.
Ja ale wyjebie mnie. Co za...
Jak masz średniego, to po tamtego najpierw poleć.
No dwóch ci nie wyjebie.
O, dobra.
<laughs> Dobra, dobra, on przesadził. On przesadził, stary.
Nie no, nie miałem drugiego, kurwa.
No dobra, ale... Dobra, chuj.
Chciałem mu wazona tam postawić, wiesz? Bo tego mogę jebać, ale...
A ja... Może się uda. No.
Znaczy, no tutaj byś jebał tego na pięciu H P i byś się tu schował, jak on nie ma jetpacków, no to musiałby tutaj owcą dobrze pooperować, nie? A tak to już jest kiszka.
No pooperuję. Tryhard mnie trafił tą owcą.
Trzymaj się, Patryk. Miło było.
I tak by cię trafił, tak? I tak by cię trafił.
Stary, przegrać z takim wielkim mózgiem jak ty, to wiesz, to przyjemność.
Ale mam gość tą muzykę.
No, dziękuję, dziękuję.
No coś w tym jest, no coś w tym jest, jakby nie patrzeć, nie?
Jakbym z Carlsenem w szachy przegrał, nie?
Eee, dostałem sieciowy wojownik, pięćdziesiąt gier jakiś rozegrałem w tych Wormsach.
Weteran jesteś.
No.
Lubisz gwizdę.
No cóż, widzowie. Eee, lol. I tak miałem więcej dipsa od was. Jestem kozakiem jebanym jakimś chyba. No niestety, ale na ten potężny mózg naturala to nic nie, nie, nie zrobimy. Musicie oglądać poranne live'y, to tam pewnie jest wyjaśnione, dlaczego tak się tutaj zachował. Widzowie, to by było na tyle. Jeżeli chcecie więcej Wormsów, no to tak jak powiedziałem na początku, dużo łapek w górę. Trzymajcie się cieplutko, na razie, cześć, piątka i pozdrawiam. Elo.
Trzymajcie się, elo, elo.
Elo. Elo.